W dzisiejszych czasach, kiedy w internecie możemy spotkać się z wieloma osobami, czy to duchownymi, czy świeckimi, które pozwalają sobie podawać swoje rozumienie na temat Boga, człowieka, zbawienia, szczęścia, możemy wśród tych wszystkich filmików, podcastów znaleźć bardzo odbiegające od siebie zdania, oceny, próbę nadania kategorii rzeczom, które tak naprawdę powinny pozostać dla nas w pewnej dozie tajemniczości, bo Bóg jest tajemnicą. I tak na przykład są niektórzy, którzy powiedzą, że piekło tak naprawdę pozostanie puste, że to jest niemożliwe, żeby w miłosierdziu Bożym, w pięknie, jaki jest Pan Bóg, żeby jakikolwiek człowiek mógł zostać potępiony. Są też inni, którzy powiedzą, że tak naprawdę piekło jest strasznie przepełnione i to powinno w nas budzić tak okropny, okropny strach, że powinniśmy stać się gorliwi, czy może nawet wręcz nadgorliwi w swojej religijności. Więc czy człowiek będzie zbawiony, czy człowiek będzie potępiony? W nadziei, którą daje nam Pan Bóg, wszyscy możemy być zbawieni. O ile wolną wolą, dotkniętą gestem miłości Pana Boga, odpowiem tak, wybieram Boga i szczęście, które mi zaoferował. No chyba że odpowiem odwrotnie. To wtedy można założyć, że ktoś z własnej woli zostanie potępiony. A jako odpowiedź dla tych wszystkich, którzy próbują udowodnić, że piekło być może pozostanie puste, no przepraszam, skoro nawet anioł, duch doskonały, mógł zostać potępiony, bo nie wybrał Boga, no to kimże ja jestem, człowiek niedoskonały, że ośmieliłbym się powiedzieć, że być może nie będę potępiony? Jest możliwość potępienia się. Dlatego powinniśmy z radością pokładać nadzieję w Bogu, który ma dla nas ofertę zbawienia.